Cześć, witamy w kolejnym kwagransie. Dzisiaj ogrywamy pierwszą polską grę na P S cztery, czyli Basement Crawl.
Niewiele brakowało, żeby nie była to pierwsza gra, bo już zapowiedziano Anomalii dwójkę na wiosnę. Też będzie parę większych produkcji, ale nie wyprzedzajmy faktów.
Nie wyprzedzajmy faktów, ja już trochę w tą grę, w tę grę grałem, więc trochę się tak śmieję pod k-, kącikiem ust.
Gramy w... Tak, bo ty jesteś wredny i się śmiejesz. Gramy w grę, którą stworzyło Bloober Team, krakowskie studio odpowiedzialne między innymi za dwie części Amena już.
Mhm.
Jednego z nich nawet recenzowałem na P S Vicie, to była z kolei pierwsza gra na P S Vita, także Bloober lubi być pierwszy, ale jak się okazuje, pierwszy wcale nie znaczy najlepszy.
Ja tak tutaj póki co bawię się w menu i w nic nie wchodzę, bo chciałbym zwrócić uwagę na to, że po włączeniu gry jedynym co mamy do dyspozycji, jedyne co mamy do dyspozycji to lokalny multiplayer i globalny multiplayer sieciowy,
Tak, gra inspiruje się w takim razie Titanfallem, ma tylko tryby sieciowe. Yy,
które również są dosyć ubogie, ponieważ w ich ramach mamy jedynie, podłączmy się do czegoś, mamy jedynie deathmatch oraz team deathmatch, albo losowość. Możemy ustawić, że wszystko będzie losowe.
ale to losowy ci wybiera team albo nie team.
Tak, tak.
Okej.
I mapy wybierać losowo.
To jest pięćdziesiąt procent szans.
Teraz uwaga, spróbujemy się połączyć, ponieważ mieliśmy bardzo duże problemy z podłączeniem się do jakiejkolwiek gry. Czasami nam się zawieszała gra do tej pory, czasami zdarzało się, że ładowała się sama plansza bez postaci. O, udało się, mamy do wyboru całe, całych czterech bohaterów. Wybierzmy niedźwiedzia i
No i działa. Ty tak podchodzisz do tej gry szyderczo, a, a widzisz, ładnie wszystko funkcjonuje.
działa.
Dobra, może powiedz więcej, o co w tej grze chodzi, bo, bo ja właściwie nie wiem.
Jest to bardzo słaby klon Bombermana. Eee, i w sumie tyle. <laughs> Nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć o tej grze, poza tym, że chodzisz, zostawiasz paczki, e, które wybuchają. Teoretycznie można je kopnąć, przynajmniej niektóre, ale czasami mam wrażenie, że jak widzisz przed chwilą, e, naciskałem przycisk kopnięcia, a postawił paczkę przed sobą. E, mam wrażenie, że przyciski działają jak chcą. E, postacie też poruszają się, str- strasznie pływają, kiedy ma się pada w ręku.
Ty jesteś po lewej czy po prawej? Kim ty jesteś?
Ja jestem nie misiem, jestem po prawej.
A, ty jesteś misiem, to ja źle patrzyłem.
Dziwi mnie, że tylko dwie osoby są podłączone tym razem do rozgrywki. Udało mi się kogoś zabić. Eee... O, dołączyła do nas trzecia osoba. Zastanawiam się, czy ona tu zawsze była, tylko była niedoładowana. Czy w tym momencie dotarła. Eee, bo tak naprawdę wszystko jest możliwe. O, komuś się udało kopnąć. Ja, jak widzisz, postawiłem paczkę trzy pola przede mną z jakiegoś powodu, co się stać nie powinno. Każdy ma też jakąś specjalną umiejętność, którą moją było takie niebies-, taka zielona eksplozja. Właśnie wpadłem w jakąś pułapkę przypadkowo.
Zginąłem.
I żeby Eee, chciałbym powiedzieć coś więcej właściwie o tej grze, ale to, co tutaj widzimy, to jest wszystko. Na naszej dyspozycji mamy cztery plansze z różnie ustawionymi e, tymi klockami, poprzez które nie możemy przechodzić. I za to płacimy ile? Pamiętasz może?
Gra kosztuje czterdzieści złotych na P S N, czterdzieści jeden bodajże.
Tak.
Jej budżet wynosi dwa miliony złotych, taka ciekawostka, którą jeszcze przed premierą znaleźliśmy w sieci.
Co sądzisz? Czy, yy, czy cena i budżet, czy i pieniążki włożone w produkcję tej gry, czy widać to po, e, po tym, jak ona wygląda, jak się w nią gra?
Znaczy, ja w nią nie grałem, więc może tu jest jakiś w ogóle szalony fan płynący z rozgrywki i ja teraz po prostu o nim nie wiem jeszcze, dopóki nie zapada słonie dłonie. Ale mam takie wrażenie po paru minutach z grą i, i po rozmowie z tobą, że to jest kolejny produkt, który ja oceniłem tak jak Oli Oli na P S Vita. Gra, która byłaby dobra, gdyby była w minisach, a z niewiadomych przyczyn pojawiła się w P S Store po cenie naprawdę dużej gry w cyfrowej dystrybucji. I tutaj mam pewien dysonans, że gdyby ona kosztowała naprawdę pięć złotych, no to można byłoby pograć, nie?
Nie jestem... Za, za pięć złotych myślę, że byłoby uczciwą ceną za ten produkt.
Tak, tak. pięć dziesięć złotych, no to są ceny za takie gierki, które włącza się często tylko raz tak naprawdę i potem się je kasuje z dysku, ale...
Eee, no to o, proszę bardzo, mamy zbliżenie na nic. Eee, tak, któryś, prawdopodobnie ten, który wygrał.
A to powinien być bohater.
Spróbujemy podłączyć się do jakiejś kolejnej gry. Natomiast szczerze powiedziawszy, ta gra nie ma kompletnie żadnego uroku. O, przełączyło mnie od, od razu do gry. To jest nowość, nigdy mi się to nie zdarzyło. Yy, wybierzmy nową postać i jak widzisz, jestem sam z jakiegoś powodu. O, mamy kolejną postać.
Pojawiają się, trochę po prostu wolno się to ładuje troszkę, ci gracze powoli dochodzą. To jest ciekawe, bo Bloober już wydał oświadczenie, w którym możemy przeczytać, że mm, gra całkiem dobrze działała w testach wewnętrznych, w testach Sony. Przecież Sony by nie puściło gry, które nie działa na konsolach, to nie działa tak jak na Steamie, że można niedokończone gry sprzedawać za pełną cenę. No i mimo wszystko po premierze coś poszło nie tak i ta gra się troszkę posypała.
Tak jak już zacząłem mówić, gra według mnie nie ma zupełnie uroku i wolałbym szczerze powiedziawszy pograć w stare Dyna Blaster albo w któregoś z pierwszych Bombermanów.
Ja tak się zastanawiam, czy ta gra nie byłaby lepszym, nie byłaby lepsza na P S Vicie, tak jak Amen na P S Vicie.
Gdyby była na Vicie i za pięć złotych, to być może.
Nie no, gdyby ona była w minisach na Vicie, tak jak Amen nie był co prawda w minisach, ale był na Vicie. Ja w niego trochę grałem, nie był to jakiś szał, ale z tego co pamiętam dałem mu szóstkę i spędziłem przy nim dobrych parę godzin. To był z kolei taki lekka, lekka wariacja na temat lemmingów chyba, tak, w, w Amenie.
Tak, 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 tak.
I, i to było to udane, było to udane zapożyczenie z kultowej gry swego rodzaju. To jest kolejne zapożyczenie.
Mm, się zastanawiam, kiedy Bloober coś sam stworzy, a nie będzie zapożyczał, no ale taką mają, taki mają model biznesowy, skoro działa, widocznie się to opłaca.
Oby, ponieważ Ameni wydawali mi się bardziej...
A co teraz się wydarzyło, przepraszam?
E, wyszedłem, próbując podłączyć się do zupełnie innej gry, żeby nie było nudno.
Aha.
E, oczekujemy na rozpoczęcie z jakiegoś powodu, więc możemy... O, czy chcesz anulować? Tak, anuluj. E, tak.
To, to, to znaczy, <laughs> to znaczy tak, czy...
<laughs> E, więc spróbuję podłączyć się do czegoś innego, skoro to tyle trwa, żeby...
Anuluj. <laughs> No dobra. Czy chcesz anulować? Tak, anuluj.
<laughs> Tak.
To mniej więcej sonda, znaczy pytanie w stylu sondy na stronie Nintendo roboczej.
Ninte- tak, tak. To było na, na Conquest Entertainment, tak.
Czy, czy grasz Nintendo? Tak, nie.
<laughs>
Hmm, minęło siedem minut i tak sporo, sporo gry pokazaliśmy już.
To jest, to jest cała gra właściwie.
No ale jest to...
Jakbyśmy robili, powiedzmy, półgodzinne filmiki, to myślę, że moglibyśmy ograć ją całą i pokazać wszystkie plansze.
Znaczy mamy planszę z sygnaturką pada.
I moi drodzy, doszliśmy do tego smutnego momentu, który bardzo chcieliśmy z Pawłem pokazać, szczerze powiedziawszy. Otóż,
Ja wcale nie chciałem nic smutnego pokazywać, bo zawsze mówicie, że ja jestem taki smutny i że ja tak źle te gry wszystkie rąbię z góry na dół i nic dobrego w nich nie znajduję.
otóż
Ja staram się znaleźć dobrą stronę życia dzisiaj. Dzisiaj mam urodziny, jestem wesoły. <laughs>
wszystkiego najlepszego. A co było dobrego w Batmanie?
Oj.
<laughs> Więc gra nam się zawiesiła.
Nie, gra strasznie... Ona się zawiesiła, czy naprawdę się tyle ładuje?
Nie, gra nam się zawiesiła.
Mm. To my musimy zrobić cięcie jakieś teraz chyba.
Na szczęście możemy wyjść do menu konsoli.
No ale teraz jak wejdziesz, to jej nie odwiesisz.
E, mogę zrobić zamknij aplikację dzięki magicznemu systemowi e, PlayStation cztery.
Tak, anuluj.
I rozpoczniemy jeszcze raz. Zobaczymy, co się stanie tym razem.
Yy, ogromną zaletą tej gry jest to na pewno, że ona mało waży.
Tak.
No staram się! <laughs>
<laughs> Ech, naprawdę. Jak widzicie, tutaj mamy bardzo różne przyciski. Tarcza, detonacja aktywowanej pułapki, rzut, kopniak.
Patrz, to jest ciekawe, że w ogóle nie używają tych interaktywnych możliwości DualShocka cztery. O nie, znowu znalazłem wadę.
Używają! To nie jest tu napisane, ale naciskając ten panel na środku joypada, e, zmieniasz kąt widzenia.
O, widzisz. A to, to jest taki...
Myślisz, że to można zaliczyć na plus?
Myślę, że to jest już taki dodatkowy feature, że musisz go sam odkryć, bo oni ci nie dają ci na dłoni wszystkich rozwiązań.
To jest taki easter egg.
Może my o wielu rzeczach naprawdę nie wiemy jeszcze. Skoro nie wiemy, o, skoro nie napisali tak podstawowej rzeczy. Zresztą Kuba zauważył, że właściwie trailer gry, znaczy intro gry jest pierwszym trailerem gry, jaki się pojawił w sieci. Taka ciekawostka.
Nieba- niebawem dojdziemy do wniosku, że to jest obywatel Kane gier wideo.
Wymarły Cyrk dwa. To mi się podoba. <laughs> Coś jest coś w tej nazwie.
O! Generalnie podłączyłem się do gry, która została wygrana. Więc mogę wyjść.
Tak, i to jest ciekawy motyw, bo wcześniej tak też raz nam się udało zrobić i dostaliśmy jeszcze trofeum za to.
Tak.
Czyli jedna z łatwiejszych gier do zdobywania trofeów. Dobra, to gramy tylko przez internet, bo mamy w tej chwili jednego pada przy sobie. Więc jesteśmy zdani na innych graczy.
Podłączmy się tutaj.
To spróbuj do końca przejść tą całą partię może.
Zobaczymy, co się stanie. Już jedną przeszedłem, tą tę pierwszą. Tylko automatycznie przerzuciło mnie do drugiej z jakiegoś powodu. Mamy znowu oczekiwanie na rozpoczęcie gry.
Też mamy, mamy, mamy wrażenie, że, że serwery nie pękają od przesadnej liczby graczy.
Spróbujemy to przyspieszyć. Ja tak obserwowałem, kiedy grałem sobie tutaj u nas samotnie, że im więcej było bugów, tym z czasem ta ilość graczy coraz bardziej się zmniejszała.
No, generalnie ludzie cenią swój czas, nie?
<laughs> Nie to co my.
Jak już, jak już stracili pieniądze, to chociaż czas zaoszczędzą.
<laughs>
<laughs> Tak, no to jest taka gra, powiem szczerze, że z tego typu produkcjami ja mam takie, taki problem, że, że jestem dla nich strasznie wyrozumiały, jeżeli one pojawiają się znikąd i oferują coś ciekawego, coś, co odkrywasz grając.
Że znowu się zawiesiła.
Chodzi mi czy o klimat gry, czy o muzykę, czy jakiś ciekawy pomysł. A strasznie irytuje mnie takie bardzo rozbuchana kampania marketingowa, obietnice graczom świetnej gry, giełdowym inwestorom świetnych zysków, buńczuczne zdania typu pierwsza gra na premierę PlayStation cztery.
Tak, tak. No i dokładnie tak było z Basement Crawl.
Gdzie ja to przeczytałem? To było w jakimś u naszej konkurencji, teraz nie powiem której, bo nie dlatego, że nie chcę, tylko że po prostu dużo jej czytam. Kurczę, i jak ja nie powiem której, to mi to pewnie wynajdą i wytkną, ale ktoś to bardzo ładnie napisał, że gra nie zdążyła na premierę PlayStation cztery i też nie zdążyła na swoją premierę. <laughs> Niestety, jeżeli tak, nie wiem, nie wiem, czy to było na Gramie, czy na Polygamii, czy, czy co ja przeglądałem, P S X Extreme Portal, no dobrze.
Kojarzę ten artykuł też również. Jeżeli znajdziecie, możecie nam go podrzucić linka. Eee, natomiast oczywiście po raz kolejny gra nam się zawiesiła, drugi raz pod rząd. Eee,
Tak, ale bo ja zgubiłem wątek. No i tak, gdy taka gra nie działa, to sobie pogadamy.
to sobie pogadamy chociaż.
<laughs> Że jeżeli taka gra wychodzi z, znikąd i nawet jest średnia, no ale, ale bawi, no, no to spoko.
Robimy podcast. <laughs>
A tutaj o niej się dużo nasłuchaliśmy, dużo się naczytaliśmy. Yy, parę razy jakieś przychodziły do nas informacje prasowe, jakieś sprostowania naszych newsów, yy, które właści- których właściwie nie trzeba było prostować, no ale mimo wszystko były prostowane przez dystrybutora, przez dewelopera.
Tak.
Yy, No i co, no przyszła ta godzina próby i, i, no i widzicie, jak to działa.
I gra zawiodła.
Weź zrób jeszcze jednego reseta, no spróbujemy.
No ja też osobiście nie mam nic przeciwko średnim grom. Bardzo lubię grać w gry, które dostają nawet w prasie szóstki albo siódemki, albo nawet piątki czasami, bo okazuje się, że one mają w sobie to coś takiego, czego czasami nie potrafią ułapać takie wysokobudżetowe tytuły.
Tak, to jest problem Assassin's Creed, który tak fajnie wygląda i jest taką wydmuszką.
Tak, znaczy mm, akurat czwórka jest w miarę w porządku, ale tak kole- każda kolejna część jest te, Mniej więcej tym samym.
No tak, ale jest, jest dużo brzydszych gier i dużo ciekawszych, bardziej wciągających.
Tak, tak, tak. Oso- oczywiście, oczywiście. Co nie znaczy, że Assassin's Creed cztery jest zły. Jest złą grą, tylko że z każdą kolejną częścią brakuje jej trochę innowacji.
No. Dobra, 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 końc o Asasynie.
Ale robimy off-top. Mówimy o Basement Crawl.
Tak. Yy...
Tylko tak nie bardzo jest co mówić o tej grze więcej.
Hmm. Yy... No ona jest tutaj. Ja na przykład się spodziewałem, że ona będzie w P S Plusie. Tak mi się wydawało, że skoro ta premiera się przesunęła na luty i to jeszcze wiadomo było wcześniej, to że może to puszczą, bo wiadomo, że ten P S Plus na P S cztery już nie jest jakiś taki super zarąbisty i te gry są raczej drugiej kategorii póki co.
A czy...
No ale nie jest, ale to też może z tego wynika, że Sony kiedyś się przyznawało, że oni powyżej siódemek czy ósemek, ogólnie jeżeli chodzi o chyba powyżej siódemek dają raczej gry. No ta gra raczej nie zgarnia siódemek póki co.
A czy spodziewałeś się, że to będzie taki prosty klon Bombermana i bardzo ubogi w funkcje?
Tak, ale myślałem, że działający, tak jak <laughs> Amen. A jak nie działał, złego słowa nie powiem.
Tak, tak, oczywiście. Ale no dla mnie sam... Generalnie gra przez długi czas była reklamowana jakąś taką otoczką hor- horroru, ciężkiego klimatu. Bo projekt był bardzo trzymany w tajemnicy i nagle...
Ja w, ja w ogóle myślałem, że to będzie przygodówka jakaś na początku.
Tak, i nagle pojawiły się screeny i jak patrzę, Bomberman.
Tak.
Co? Czemu?
Znaczy mi się to podoba, że jednak Bloober poszedł trochę do przodu i, i z tej takiej flashowej grafiki z Aymena, która no, była naprawdę tak do bólu prosta.
O mój, udało się. I prosimy zwrócić uwagę, udało mi się zrobić kolejnego buga, czyli mamy załadowaną planszę, nie mamy załadowanych żadnych graczy.
Ale ciebie też nie ma?
Nie ma nikogo. I leci nam czas do końca meczu.
A weź, weź, weź ruszaj czymś.
Nic, nie da się. Próbowałem już kiedyś. Mogę za to zmienić kam- kąt kamery.
Czekaj, może trof... A właśnie, to jest ta, to jest ta ukryta funkcja gry.
Tak.
E, może dostaniesz trofeum zaraz jakieś.
<laughs> Kolejne.
E,
Jeżeli jest jakieś trofeum za sto wygranych meczy, to myślę, że w bardzo łatwy sposób można je osiągnąć.
a nie wiadomo, czy wygrasz, bo może na przykład ta gra się toczy, tylko my jej nie widzimy.
A, to jest ciekawe. Czasami zdarzało się, że doładowywała się jedna postać i na koniec meczu wygrywała ta jedna, która znajdowała się na planszy.
To jest to też jakieś rozwiązanie.
<laughs>
Yy, tak, ale mi się podoba to, że twórcy z tej prostej grafiki, która mnie strasznie mnie mierziła, że na P S Vicie, która no, <laughs> Wipeouta i Uncharted ciągnie, gra, dostałem Amena, grę dwa D, nie mam nic do gier dwa D i bardzo lubię, ale one muszą być naprawdę wystylizowane jakoś fajnie, no a to było, to było jak, jak gry flashowe.
Tak.
No teraz mamy grafikę trójwymiarową.
Pobawię się ekranem, żeby chociaż kątem kamery, żeby...
No właśnie, pokażę trójwymiar, patrzę.
O.
Także
Ta gra nie jest dwuwymiarowa.
tak chciałbym się łudzić, że Bloober będzie przechodził w wyboistą drogę i karkołomną City Interactive, które od budżetowych szmir zaczęło robić szmiry pokroju Snipera, średniaki pokroju Alien Rage'a, czy ciekawie zapowiadające się R P G typu Lords of the Fallen.
Zupełnie. Miejmy nadzieję, bo naprawdę jestem strasznie zainteresowany Lords of the Fallen.
Tak, no ale chodzi mi o to, że na przestrzeni pięciu lat ta firma zmieniła swoją politykę o sto osiemdziesiąt stopni.
Więc nic nie jest niemożliwe.
A w, dorobiła się na grach niskobudżetowych, no to jest niskobudżetowa gra w kategoriach konsolowych.
Niskobudżetowa? Przepraszam.
No, dwa miliony złotych to brzmi strasznie, tak, ale Wiedźmin Bulletstorm to jest około czterdzieści milionów złotych, z tego co pamiętam.
No to fakt.
Yy, czyli dwudziestokrotnie więcej, choć gra jest stukrotnie lepsza i tysiąckrotnie bardziej rozbudowana, więc tu można już tymi liczbami żonglować. No dobra, weź jeszcze raz spróbujmy, tak chyba się już nie ten...
Ale myślisz? Mamy już szesnaście minut. Chyba wystarczy.
O, ostatnia próba, ostatnia próba, jak będzie zawiecha, to wyłączymy, a jak nie będzie zawiechy, to, to też wyłączymy.
Dobra.
Bo w sumie czemu nie?
Natomiast już myślę, że możemy powiedzieć z czystym sumieniem, nie kupujcie tej gry. Nie za czterdzieści jeden złotych.
No, no nie, no ja ostatnio się obkupiłem w cyfrowych promocjach i za żadną grę nie dałem więcej niż trzydzieści złotych.
<laughs> Nawet gdyby ta gra działała, nie byłaby warta czterdzieści jeden złotych z taką ilością kontentu, e, jaki ma w sobie. Natomiast teraz, jak widzicie, ona bardzo często nie działa.
O, teraz działa.
Czyżby udało nam się?
No to jeszcze, dobra, to jeszcze chwilę pogramy.
Tutaj jestem. Taki mały minus, żebym jeszcze dorzucił, bo tak, e, taki mały minus, że po każdej e, śmierci, e, w przeciwieństwie do gier z serii Bomberman, nasz bohater respawnuje się w zupełnie innym miejscu, co jest e, bardzo dziwne.
O, mamy w ogóle nowy poziom, bo tego nie widzieliśmy jeszcze.
No i później ciężko jest ogarnąć się, gdzie się jest, co można zrobić.
Zresztą to głupio zabrzmi, ale przez chwilę zapomniałem, że gramy na P S cztery.
Tak.
I właśnie to do mnie dotarło <laughs> i rozbawiło.
Że gramy... Myśl... A co? Myślałeś, że gramy w, P...
Nie, nie wiem.
w P S P podłączone do dużego monitora?
Nie, nie wiem, jakoś tak patrzyłem na ten ekran trochę bezmyślnie i tak sobie przypomniałem, że no okej. Nie kupujcie tej gry.
Zresztą myślę, że ona mówi sama za siebie. Naprawdę nie, nie ma, nie ma o czym mówić. Nie ma o czym mówić. Po prostu to jest wszystko. O, zobaczcie, zawiesił się walk cycle mojej postaci. O, już ruszyła. Przez chwilę płynęła w jednej klatce animacji z takimi rozkraczonymi nogami.
Przypomniało mi się, że kiedyś grałem w Crasha Basha i się bardzo dobrze bawiłem.
<laughs> Crash Bash był bardzo spoko, chociaż był takim troszkę klonem jadącym na fali popularności pierwszych gier z serii Mario Party.
No. Tak, ale jako dziecko pozbawione dostępu do konsoli Nintendo, nie, jeszcze o tym nie wiedziałem wtedy.
No tak. Ale bardziej niż Crash Bash przypadł mi do gustu chyba Crash Team Racing, który był naprawdę świetny.
<laughs> Nie, ale mi chodzi o taką y, stylistykę, że masz arenę i właściwie niewiele więcej się dzieje, a spędzimy przy tym całe ferie zimowe.
A, tak, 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 tak. Ale, ale w przeciwieństwie do Basement Crawl, tam było bardzo dużo różnych y, rzeczy, dużo zawartości.
Właśnie, teraz ferie się kończą. <laughs> Tam były te piłki jakieś...
Tak, tak, to, to nie był tylko klon, bo to nie, nie były tylko rozgrywka w formie takiej typowo bombermanowej, tylko mieliśmy bardzo dużo możliwości, dużo y, konkurencji, powiedzmy.
Yy, tak, tak.
Tu można było się bawić. I teraz znowu, o tutaj jestem po prawej stronie, bo zrespawnowało mnie zupełnie gdzie indziej niż wcześniej. Zero! I wygrał miś.
Bardzo się ucieszę.
No i to chyba wszystko z naszej strony.
Dobra. To...
Kuba będzie zły, bo nagraliśmy bardzo dużo.
Yy, to był kwadrans pierwszej polskiej gry na PlayStation cztery.
Tak, nie kupujcie jej.
Pierwsi będą... Nie, to ostatni będą pierwsi.
Ostatni będą pierwszymi.
To oni będą ostatni, chociaż byli pierwsi.
Ale przez to, że będą ostatni, to może kiedyś się wybiją i staną się pierwszymi.
Tak. Tak anuluj.
<laughs> Dzięki, cześć.